Witajcie kochani! Dzisiaj pokażę Wam przepyszne złote mleko, które z pewnością poprawi Waszą odporność. Wiadomo, że musimy dbać o nasze ciała, o naszą odporność, ponieważ gdy odporność mamy słabą, to wtedy dopadają nas różne choroby. Dlatego te złote mleko jest naturalnym sposobem na poprawę odporności organizmu, na pozbycie się wirusów, dlatego zapraszam do oglądania. Potrzebujemy mój ukochany imbir, bez którego ja sobie nie wyobrażam życia ani jednego dnia. Jest cudownym darem natury, który cudownie wzbogaca moją dietę i sprawia, że ja mam dużo energii i czuję się świetnie. Dlatego warto mieć imbir w domu i wrzucać go codziennie do herbaty albo zrobić sobie po prostu złote mleko. Następnie potrzebujemy pieprz cayenne. To oczywiście opcjonalnie, w zależności od tego, kto co preferuje, ale bardzo polecam Wam pieprz cayenne z kurkumą, ponieważ jeśli pijemy pieprz z kurkumą, to kurkuma jest bardziej przyswajalna dla naszego organizmu. Mój ukochany anyż <laughs> zdaję sobie sprawę z tego, że nie każdy za nim przepada, dlatego to też jest opcjonalnie. Najważniejsze, abyście dodali kurkumę i imbir, a resztę to już w zależności od tego, co preferujecie. Następnie potrzebujemy cynamon. Polecam użyć pałeczek cynamonu. Nadadzą tylko aromat, a nie będą nam przeszkadzać podczas picia. I nasza ukochana, cudowna kurkuma, która ma niesamowite właściwości lecznicze i którą warto pić codziennie. Zupełnie jak imbir. Imbir i kurkuma to po prostu must have, to po prostu <laughs> trzeba pić codziennie, jeśli chcecie być zdrowi. I ukochana laska wanilii. To jest oczywiście też opcjonalnie. Kardamon i goździki. Uwielbiam kardamon, ponieważ nadaje niesamowitą słodycz, tak samo jak i pomarańcze, ale pamiętajcie, albo skórkę wyparzyć w gorącej wodzie. I nasza baza, czyli mleko roślinne. Ja użyłam mleka kokosowego, które zrobiłam sobie sama w domu. Na górze pojawi się link, jak zrobić takie mleko. I następnie wlewamy mleko do garnka.
Dodajemy nasze przyprawy, cynamon, anyż, cudowna kurkuma, pieprz cayenne i imbir, a także laskę wanilii. Następnie kroimy pomarańcze. Gwarantuję Wam, że te wszystkie smaki cudownie pobudzą Waszą wyobraźnię. To jest napój nie tylko dla zdrowia, ale także dla dobrego samopoczucia. Ja uwielbiam się zaszyć z takim złotym mlekiem, z książką w jesienne, zimowe wieczory. Cudownie. Następnie stawiamy na ogień, jak widzicie, i gotujemy, aby nasze złote mleko cudownie przeszło przyprawami. Chodzi o to, aby delikatnie podkręcić ten smak, nie przegotować, bo nie chcemy, aby witaminy się wygotowały, tylko po prostu, aby delikatnie mleko roślinne przeszło przyprawami. Dlatego możemy pogotować maksymalnie 2-3 minuty. Następnie odcedzamy, możemy też przecedzić przez sitko. Ja tutaj poszłam na łatwiznę. Jak coś mi lata w mleku, to mi to kompletnie nie przeszkadza. Ja kocham przyprawy. I voilà, nasze cudowne złote mleko, latte mamy gotowe. Idealne na wirusy, na przeziębienie, na samopoczucie. Naprawdę z całego serduszka Wam polecam wypróbować ten przepis. Ponieważ ciało jest świątynią dla naszej duszy i warto o nie dbać, niezależnie od tego, czy jesteście chorzy, czy zdrowi. Jeśli jesteście zdrowi, pijcie profilaktycznie. Jeśli jesteście chorzy, jest to cudowny dar natury, aby postawić Was na nogi. I tutaj, jak słyszycie, w tle mój kotek. <laughs> A, jakiś koszmar jej się przyśnił. Dziękuję, kochani, że jesteście ze mną. Dziękuję, że mnie oglądacie. Jeśli spodobał Wam się mój film, bardzo proszę o subskrypcję, ponieważ będzie to dla mnie niesamowita motywacja do dalszego działania. Wysyłam Wam dużo miłości, dużo optymistycznych myśli i wytrwałości w tym trudnym czasie. Ciao!